Cześć, ja jestem Mike, a to jest Daily Auto Test.
Cześć, ja jestem Mikołaj. W dzisiejszym odcinku przetestujemy dla Was samochód z Korei Południowej klasy D. Trochę taki odpowiednik Passata z tamtych rejonów i jest to Kia Optima. Nasz egzemplarz pochodzi z roku 2019 i jest modelem poliftingowym.
Tak jest. Model, o którym dzisiaj będziemy rozmawiać, znany jest tak naprawdę na całym świecie, ponieważ dostępny był nie tylko w Europie, w Azji, ale także w Stanach. Niestety nowsza generacja z Europy już uciekła i nie będzie więcej z nami Kia Optimy. A jest to bardzo ciekawy samochód, co zaraz zresztą zobaczycie.
Myślę, pierwszą kwestią, od której warto zacząć, jest wygląd tego samochodu, dlatego że jest to jeden z największych samochodów dostępnych w Europie klasy D, a wcale na taki nie wygląda. I tak może zacznijmy od linii bocznej tego samochodu. Mamy bardzo dużą powierzchnię przeszklenia, bardzo delikatnie, aczkolwiek ładnie uwydatnione przetłoczenia na samochodzie oraz taką fajną chromowaną listwę na dole, a z przodu?
Z przodu mamy taki zabieg stylistyczny, który Koreańczycy określają jako tygrysi nosek, czyli atrapę, która jest dosyć charakterystycznie wyprofilowana. Moim zdaniem samochód na pierwszy rzut oka nie wygląda na aż tak duży, jak faktycznie jest, bo on ma blisko 5 metrów, więc jest to już naprawdę dosyć długa maszyna. Ale to chyba za sprawą nachodzących na bok świateł, z przodu jak i z tyłu.
Może tak być i może faktycznie patrząc z boku na ten pojazd, możemy stwierdzić, że on jest dość pokaźnych rozmiarów, bo kiedy jedziemy na przykład pod supermarket, tak jak byliśmy przed chwilą, zajmujemy absolutnie na długość całe miejsce parkingowe.
Tak jest.
Ale z przodu z kolei, przez to, że mamy dość niewielką adrapę chłodnicy oraz w taki sposób zaprojektowane światła, ten samochód wydaje się naprawdę wąską maszyną, a w środku wcale taki nie jest. Przechodząc do tyłu samochodu, myślę, że warto zacząć od bagażnika. Jedziemy wersją sedan i bagażnik w tej wersji ma 510 litrów i jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Możemy to powiedzieć po samym litrażu, ale też po kształcie tego bagażnika. Będziemy w stanie zapakować tam dużo rzeczy, ponieważ ten bagażnik jest bardzo ustawny. I w środku znajdziemy w miarę dobrej jakości materiały wykończeniowe. Mamy tam chyba haczyki na zakupy, takie mocowanie do siatek oraz możemy złożyć oparcie tylnej kanapy stamtąd.
Myślę, że spokojnie zmieścimy tam 4, może nie największe walizki, ale 4 osoby na dłuższą podróż możemy się spokojnie do tego samochodu zmieścić. Co prawda przy przewożeniu większych gabarytów zdecydowanie łatwiej byłoby, gdyby Kia zdecydowała się na stworzenie Optimy w wersji liftback. Niemniej jednak sedan ma też swoje plusy, ponieważ wygląda bardzo elegancko i Tego też nie można mu odjąć. Ten tył szczególnie w mojej ocenie wygląda naprawdę fajnie, tym bardziej, że mimo że nie jest to wersja GT Line, ani tym bardziej GT, mamy taki delikatny dyfuzor, dosyć szeroką rurę wydechu. Wygląda to naprawdę całkiem przyjemnie i w mojej ocenie fajnie ten samochód oglądać, jadąc za nim.
Rura wydechowa, o której wspomniałeś, to jest dość śmieszna i ciekawa dla mnie kwestia, dlatego że mamy naprawdę dużą, mniej więcej tej wielkości końcówkę, w której wychodzi taka maluteńka, maluteńka rurka z tyłu.
Się zwęża, tak. <laughs>
Z daleka wygląda to ciekawie, z bliska może trochę mniej, no ale to nie jest samochód sportowy, ale do performance'u przejdziemy później. Co do jeszcze samego bagażnika, jeżeli komuś potrzeba większej ilości miejsca, no to spokojnie może zdecydować się na wersję kombi, która w Kii nazywa się chyba SW. Ona oferuje nam 565 litrów pojemności bagażnika i będzie wystarczająca.
Przechodząc do wnętrza tego samochodu, trzeba przyznać, że Kia odrobiła lekcję i w liftingu znacznie poprawiła materiały, ponieważ przed liftingiem miałem wrażenie, że to wnętrze jest bardzo plastikowe. Po zajęciu miejsca w wersji poliftingowej tego wrażenia już nie mam. Za to bardzo podoba mi się to, jak wyprofilowana jest deska rozdzielcza. Tutaj widać, że projektanci czerpali inspiracje z samochodów europejskich, bo tutaj znajdziemy podobieństwa i z BMW, i odrobinę z Volvo, szczególnie jeżeli chodzi o ten chromowaną obramówkę ekranu i samo umiejscowienie go w desce rozdzielczej. Tak, w mojej ocenie wygląda to naprawdę bardzo fajnie i w tym samochodzie czujemy się bardzo dobrze, przynajmniej ja. Szczególnie to, co najbardziej mi się tutaj podoba, jeżeli chodzi o samą deskę rozdzielczą, to to, że jest delikatnie skierowana w stronę kierowcy, co też tutaj dodatkowo wskazuje, kto w tym wnętrzu jest osobą najważniejszą, prawda?
Tak, to prawda, aczkolwiek to, że tutaj kierowca jest brany jako pierwszy pod uwagę, wcale nie oznacza, że pasażer będzie mieć problem z obsługą tego całego systemu. Jest to tak niewielki kąt, że nie przeszkadza pasażerowi.
To prawda.
Ale wspomniałeś o nawiązaniu Kii do tych europejskich marek i na przykład nie wiem, jak ty sądzisz, ale ja w zegarach widzę czystą inspirację Audi. Może te zegary nie są delikatnie pod kątem pochylone, ale mi bardzo przypominają Audi poprzedniej generacji.
Tak, tutaj też, co ciekawe, mamy, mimo tego, że samochód pochodzący z 2019 roku, to Koreańczycy nie zdecydowali się na umieszczenie ciekłokrystalicznych zegarów. Mamy tutaj klasyczne zegary, które wyglądają moim zdaniem bardzo dobrze, ponieważ są czytelne. Po środku ekran, który pokazuje wszystkie potrzebne tak naprawdę informacje od spalania prędkości po nawet temperaturę oleju w skrzyni biegów, co jest raczej rzadko spotykane.
Tak. I bardzo mi się to podoba, <laughs> lubię takie akcenty.
Tak, wszystko jest bardzo czytelne, więc tutaj nie można tak naprawdę się do niczego przyczepić w tym samochodzie i na brak miejsca szczególnie, bo tak jak siedzimy sobie dosyć wygodnie, nie jesteśmy może jakimiś wielkoludami, ale też do najmniejszych nie należymy.
Dokładnie.
Nasze łokcie nawet się nie stykają, co też nie często się zdarza.
Sama kierownica po liftingu się zmieniła i ma delikatnie inny kształt. Znajdziemy tutaj taką... Wydaje mi się, że nie jest to metal, jest to bardzo ładna imitacja metalu, która jest plastikiem. Znajdziemy trochę piano blacku. Skóra na kierownicy jest bardzo przyjemna. Do tego kierownica w tej wersji jest podgrzewana i to podgrzewanie naprawdę czuć. Mamy też łopatki w wersji ze skrzynią automatyczną. Łopatki wyglądają na metalowe, są plastikowe, aczkolwiek sprawiają naprawdę dobre, dobre wrażenie. Przy moim lewym kolanie tutaj mamy możliwość zmiany intensywności podświetlenia całego kokpitu, deski rozdzielczej oraz duży przycisk do włączenia, wyłączenia tego systemu, który trzyma nas w pasie ruchu, czyli asystenta pasa ruchu. Dodatkowo możemy otworzyć bagażnik, wlew paliwa oraz wyłączyć lub włączyć kontrolę trakcji.
Należy pamiętać, że ten Lane Assist jest tylko wsparciem, a nie zaproszeniem do jazdy bez trzymanki.
Dokładnie tak i sprawdziliśmy to wcześniej i to nie jest line assist, który trzyma Was dokładnie w środku pasa ruchu, tylko raczej dość sprawnie odbija Was od linii do linii. Sam ekran, jestem w wielkim szoku i wielkim podziwie dla Kii, jak dobrze on chodzi. To jest ta mniejsza wersja i jego responsywność jest na poziomie naprawdę smartfonów z dość wysokiej półki. No a poniżej mamy prosty panel do obsługi klimatyzacji.
W zupełności wystarczający. Dodatkowo z takich ciekawostek mamy tutaj też możliwość indukcyjnego ładowania naszego telefonu, podłączenia USB, AUX. Tak naprawdę tutaj auto jest skomunikowane w każdy możliwy sposób na dzień dzisiejszy, więc tutaj na tego typu braki na pewno nie będziemy narzekać. Jeżeli chodzi o sam system multimedialny, to tutaj też nastąpiła bardzo duża poprawa względem przedliftingowych modeli i tutaj naprawdę nie można narzekać na jakość jego wykonania i tak samo jeżeli chodzi o jakość kamery wstecznej, tak? Tutaj też naprawdę bardzo dokładnie widzimy to, w jakim kierunku zmierzamy, co jest zdecydowanie bardzo przydatne w tak długim samochodzie, gdzie tak naprawdę nie widzimy, gdzie on się kończy, patrząc w lusterko wsteczne, czy też odwracając głowę do tyłu. Mamy też dosyć fajny schowek przesuwany, w którym którego możemy też użyć jako cup holder. Tutaj <clears throat> Kia przewidziała możliwość usunięcia tego i wtedy tak naprawdę mamy tutaj możliwość zmieszczenia naprawdę wielu rzeczy.
To wiesz co, jak mamy na wierzchu kluczyk, myślę, że to jest dobry moment, żeby pokazać kluczyk do Kii, dlatego że wygląda on w ten sposób. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie. Jest bardzo ładny, ciężki i przyciski, które wyglądają na metal, są metalowe. Po prostu czuć jakość w tym kluczyku. Bardzo fajny kluczyk.
Myślę, że jest takim odpowiednikiem tego, co ten samochód reprezentuje sobą. Jest po prostu solidny i dobrze się go trzyma w garści, można powiedzieć. Także auto dosyć zwarte. Samo wnętrze jest wykonane naprawdę bardzo dobrze, nic tutaj się nam nie odzywa, mimo tego, że jest to nowy samochód i tak naprawdę nie możemy się spodziewać, że coś tutaj się będzie po 40 kilku tysiącach kilometrów odzywało, ale samo wrażenie, jakie sprawia, jest po prostu bardzo, bardzo solidne i tutaj to też mi się zdecydowanie podoba.
Same wrażenia z jazdy. Teraz pojedziemy na drogę, gdzie jest ciut więcej zakrętów, ale tak. Dziwna rzecz, którą zauważyłem, bez względu na to, w jakim trybie jazdy byśmy nie jechali, do około 30 km na godzinę układ kierowniczy, który jest wspomagany oczywiście elektrycznie, układ kierowniczy jest bardzo lekki, przyjemny do manewrowania i po prostu taki przyjemny, luźny, lekki, ale w momencie, kiedy przekroczymy te 30 km na godzinę, staje się niesamowicie ciężki. W trybie sport jest to tylko zdublowane i powielone. Nie oznacza to, że ten samochód prowadzi się źle, przynajmniej w mojej opinii, dlatego że na to, jak duży jest to samochód, no to mamy tutaj bardzo bezpośredni układ kierowniczy, który widzieliście teraz, robiliśmy skręt o blisko 90 stopni. Wystarczyło jedno, drugie przełożenie ręki, żeby taki skręt wykonać. Komfort jazdy uważam jest zadowalający. To jest dobry moment chyba, żeby powiedzieć o silniku, jaki mamy tutaj pod maską.
Tak, myślę, że to jest, jeżeli nawiązując jeszcze do tego komfortu, o którym wspomniałeś, to jest właśnie myśl przewodnia, którą Kia się jednak kierowała, tworząc ten samochód, ponieważ do sportowej jazdy raczej bym go nie polecał, ale do takiego komfortowego przemieszczania się jak najbardziej, ponieważ tutaj płyniemy sobie bardzo miło i myślę, że całkiem dobrze wybieramy, zawieszenie wybiera nierówności. A jeżeli chodzi o samą charakterystykę silnika, to mimo że mamy tutaj 180 koni, to nie został on zdecydowanie stworzony do tego, żeby bić rekordy prędkości, ani też gwałtownie ruszać spod świateł. Może samo auto nie jest jakoś specjalnie ciężkie, ale czuć w momencie przyspieszenia,
Co zrobimy teraz? Dość sprawnie.
że ten samochód najlepiej czuje się jednak w tych dolnych częściach obrotomierza, gdzie napędza się bardzo dobrze, I mamy tak naprawdę dostęp do całego momentu obrotowego, tak żeby po prostu sprawnie ruszyć z miejsca, ale kręcenie go wysoko tak naprawdę mija się z celem, ponieważ w górnej części obrotów tego przyspieszenia nie doświadczymy.
Dokładnie tak, nie powiedzieliśmy chyba jeszcze, jaki to jest silnik. Benzynowy 1.6. O mocy powiedziałeś 180 koni, newtonometry, ich liczba to 260.
Tak jest.
I to tyle. I myślę, że teraz się zamienimy.
Trzeba przyznać, że podróżowanie tym samochodem jest naprawdę takie z perspektywy kierowcy bardzo przyjemnym tym doświadczeniem, bo wsiadasz i od razu się w nim odnajdujesz, można powiedzieć, tak jakby jak już się przyzwyczaisz do jego wielkości, to super.
To prawda. Ta wielkość też nie jest takim strasznym problemem, może podczas parkowania, ale no co prawda w wersji L mamy tylko i wyłącznie kamery z tyłu, ale w wersjach wyższych XL oraz GT Line i GT mamy zestaw kamer 360, a należy wspomnieć, że kamery 360 wykonane przez Kia są jednymi z najlepszych na rynku.
Performance. No w sumie ciężko tutaj mówić o performance, ponieważ mimo wszystko 1.6 w tak dużej budzie jest w zupełności wystarczające do codziennej, spokojnej jazdy, ale no też trzeba brać pod uwagę, że tak wysilony silnik tej pojemności w tak dużym samochodzie przy mocniejszym traktowaniu pedała gazu będzie też odwdzięczał się wysokim spalaniem niestety. Więc tutaj sprinty do setki on ma bodajże 8,9 z tego co pamiętam w tej wersji.
No, to prawda. Jak na 180 koni przedni napęd, myślę, że to nie jest tak źle.
Jest naprawdę bardzo w porządku, tym bardziej, że tak jak widzę, to tak naprawdę ten samochód najlepiej czuje się do 3000 obrotów, gdzie sobie spokojnie, płynnie przyspieszamy i tutaj pod tym względem jest to bardzo przyjemne doświadczenie. Jeżeli chodzi o wyższe obroty, wyższą część, górną część obrotów, to robi się głośno w kabinie, co do samego tak jakby wyciszenia nie można mieć pretensji, ponieważ jest wyciszony naprawdę w porządku. Tak przy wyższych obrotach robi się tutaj głośnawo, a różnicy w przyspieszeniu nie odczujemy, ponieważ od 1500 obrotów mamy dostępny praktycznie cały moment obrotowy i to ewidentnie jest czuć, że tak samo skrzynia biegów została zestrojona w taki sposób, żeby właśnie w tych dolnych częściach funkcjonować. I w takim wypadku jesteśmy w stanie w zimowych warunkach, tak jak dzisiaj, powiedzmy poruszamy się, mamy około 3 stopni, Spalanie, jakie osiągamy w trakcie tego testu, to 9 litrów, więc jak na auto tej wielkości myślę, że jest to całkiem w porządku wynik. Tak samo jeżeli chodzi o przejazd trasą, to mieliśmy okazję kawałek się przejechać trasą szybkiego ruchu przy 140 km na godzinę, pamiętasz jak było, no nie?
No dokładnie. A chciałem jeszcze nawiązać do tej skrzyni biegów, dlatego że jest to 7-stopniowy automat, który raczej stara się ten silnik trzymać na jak najniższych obrotach, ale zawsze zostaje nam taki minimalny, delikatny zapas, żebyśmy mieli się w razie czego czym odepchnąć. Nawracając jeszcze do kwestii wyciszenia, po mieście praktycznie w ogóle nie słychać pracy zawieszenia na dziurach, co jest naprawdę in plus. Samo zawieszenie, w mojej ocenie jest ono komfortowe z racji tego, że mamy bardzo długi rozstaw osi, ale jest również dość sprężyste. Michał, jak ty to odbierasz?
Tak, tutaj szczególnie jeżeli odczujemy to pomijając jakieś poziome nierówności, że całkiem dobrze to zawieszenie sobie radzi z tego typu przeszkodami i naprawdę bardzo komfortowo w tym aucie możemy podróżować. Tym bardziej, że po zajęciu pozycji za kierownicą i ustawieniu tempomatu na powiedzmy 120 km na godzinę, włączając line assist, możemy to naprawdę się zrelaksować i skupić się tylko i wyłącznie na tym, co dzieje się wokół nas, żebyśmy nie zostali zaskoczeni przez innego kierowcę, ale samo auto co do tego, w jaki sposób pozwala się prowadzić i jakie jest odczuciu na co dzień, myślę, że naprawdę nie zawiedzie nas, jeżeli tutaj będziemy po prostu używać go do tego, do czego zostało stworzone, czyli do takiej komfortowej jazdy.
To prawda. W wyższych wersjach temu odprężeniu się, o którym powiedziałeś, może jeszcze pomóc bardzo dobry system audio, który tam znajdziemy, czyli Harman Kardon. Konstrukcja podobna do tego, co mamy w BMW. Chciałbym skończyć na tym, że on po prostu bardzo dobrze brzmi. Dodatkowo możemy w tym samochodzie mieć jeszcze wentylowane fotele, które mają naprawdę dobrą tą wentylację, skórzaną tapicerkę, większy ekran nawigacji i wydaje mi się, że adaptacyjne amortyzatory również w tej wersji GT i GT Line.
Co do trybów jazdy, to w dzisiejszym teście większość czasu podróżujemy w trybie komfortowym. Przełączając się na eko, mamy jeszcze większą uwagę komputera do tego, żeby oszczędzać paliwo. W sporcie tak naprawdę dużej różnicy nie ma, jeżeli chodzi o odczucia z jazdy.
No to prawda.
Skrzynia trochę później zmienia biegi i wyżej po prostu kręci silnik, ale jeżeli chodzi o same osiągi, to
A wiesz co, a nie wiem, czy zauważyłeś, ale ja mam takie wrażenie, że skrzynia biegów w trybie sport tak naprawdę ostro zmienia biegi.
Nie czujemy dużej różnicy.
Czujemy to szarpnięcie. W momencie, kiedy zrobisz kickdown w trybie komfort, ona sobie zrobi ten kickdown, samochód pojedzie, ale w trybie sport te zmiany biegów są naprawdę mocno wyczuwalne.
To prawda. Ostatnim trybem jest tryb Smart, który w teorii ma przystosowywać obsługę komputera samochodu do naszego stylu jazdy.
No, coś takiego.
Ale de facto nie jesteśmy w stanie Wam powiedzieć, jak to w praktyce się sprawdza, bo nie wiemy, po jakim czasie ten komputer się przystosowuje do danego kierowcy. W mojej ocenie chyba najbardziej takim optymalnym trybem jest właśnie komfort.
Znaczy tak, no zdecydowanie to jest samochód, duża limuzyna, która najlepiej czuje się w tym trybie komfort. Sport może da nam troszeczkę więcej emocji, ale myślę, że nie jest to warte, żeby mieć wyższe zużycie paliwa.
A myślę, że to nie było też celem Kii właśnie, żeby ten samochód miał dostarczać emocji, bo jeżeli ktoś poszukiwałby emocji, no to raczej skieruje swój wzrok w kierunku Kia Stinger, ponieważ tam mamy dostępny silnik V6 ponad 300 koni i ten samochód prawdopodobnie będzie bardziej trafnym wyborem dla kierowcy, który szuka emocji podczas jazdy. Tutaj emocje, które pojawiają się w podróży, to zadowolenie z tego, że nasz samochód niewiele pali, bardzo wygodnie nas transportuje z punktu A do punktu B i to jest jego główna cecha.
Bardzo, bardzo dobrze wygląda również przy tym, bo
Cieszy oko, to zdecydowanie, też nie można mu tego odmówić.
sam wygląd, to mówiliśmy wam na początku, to jest dość subtelna, stonowana limuzyna, ale której akcenty tutaj zrobione przez projektantów, designerów Kii naprawdę przykuwają oko, jak te światła, tygrysi nosek, czy też niewielki dyfuzor. Ogólnie mówiąc o tym samochodzie, to jest naprawdę dobra maszyna.
Zdecydowanie tak. Myślę, że na rynku aut używanych Kia Optima będzie przede wszystkim bardzo dobrze trzymała swoją cenę, bo piąta generacja Optimy nie będzie już dostępna w Europie, a jakby nie patrzeć, jest to bardzo dobre auto, które myślę, że też jeżeli chodzi o konkurencję, przewyższa je szczególnie tym, że ma wydłużony okres gwarancji, więc w przypadku aut używanych przewagą Kii będzie to, że kupując nawet samochód dzisiaj z początku produkcji, dalej będziemy mieli jeszcze prawie 2 lata gwarancji, którą daje Kia.
To prawda.
Na dzisiaj to wszystko. Żegnamy się z Wami i z Kiją Optimą. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do kolejnych odcinków.
Wpadnijcie na naszego Instagrama, którego odnośnik będzie tutaj. Zachęcamy Was do subskrypcji, zadzwoneczkowania tego kanału, żeby pojawiały Wam się adnotacje o materiałach, które publikujemy. Dzięki, do zobaczenia.
Cześć!